No dzień dobry. Niestety nadal jestem zasmarkany, ale postaram się jakoś dzielnie to znieść. Tak samo jak dzielnie zniosłem szósty epizod Mecenas She-Hulk, co niestety łatwe nie było. Nim ten odcinek na dobre się rozpoczął, dostaliśmy przypomnienie tego, co działo się w poprzednich epizodach, ze szczególnym naciskiem na pogadanki Bruce'a na temat krwi Gamma i po tym można było już w sumie założyć, że w tym odcinku dojdzie być może do jakiejś próby zdobycia takowej próbki. Czy faktycznie tak będzie, dowiemy się już niebawem, a tymczasem na początku Jen dostaje bardzo pstrokate, bardzo kolorowe i bardzo oczojebne zaproszenie na ślub w roli druhny jakiejś swojej przyjaciółki z liceum. Oczywiście zaproszenie to przyjmuje i robi wejście smoka jako She-Hulk, co niespecjalnie podoba się pannie młodej, która wręcz wymusza na niej przybranie na czas ślubu i wesela ludzkiej formy. To pierwszy raz w serialu, gdy ktoś pożąda postaci Jen, a nie She-Hulk, no ale raczej nie jest to z takich powodów, jakich Jen by oczekiwała, bo tutaj chodzi tylko i wyłącznie o zazdrość i obawę przed tym, że to She-Hulk, a nie panna młoda będzie gwiazdą wieczoru. Jennifer dostaje też wyznaczoną parę w osobie Jonathana i wygląda na przeszczęśliwą. Nie zna go, my też go nie znamy, ale wszystkie inne druhny rozpływają się nad nim, opowiadając, jaki to on jest idealny, fantastyczny i ogólnie najlepszy. Także wierzmy na słowo, a później przekonamy się, czy faktycznie tak jest. No ale dobra, przejdźmy teraz na moment do jedynego ciekawego wątku w tym odcinku. Ups, chyba zaspoilerowałem. No ale dobra. Mallory, Nikki i sprawa rozwodowa Craiga Hollinsa, znanego miłośnikom komiksów bardziej jako mister Immortal. mister Immortal jest to postać, której mocą jest dosłownie nieśmiertelność. Co by nie zrobił, nie może zginąć. W sumie jest to dosyć zaskakująca postać, dosyć zaskakujący wybór i dosyć zaskakujące wprowadzenie. Nie sądziłem, że zostanie wprowadzony w taki sposób i ogólnie, że jego rola w uniwersum ograniczy się najprawdopodobniej do jednej roli w jednym odcinku jednego serialu. Zastanawiałem się co prawda nieraz, czy Marvel Studios ma na niego jakieś plany i ma plany na jego wprowadzenie. Jeżeli tak, no to zakładałem coś większego. Może nie pierwszą ligę, może nie drugą ligę, no bo w komiksach mister Immortal również jakiejś wielkiej roli nie odgrywał. Ale no myślałem, że coś jednak będzie tutaj znaczył, a okazuje się, że nie. Okazuje się, że jedynie pokazano, że istnieje on w tym świecie i raczej nic poza tym nie dostaniemy. Przynajmniej mi ciężko uwierzyć w to, że jeszcze go zobaczymy po tym, jak go tutaj przedstawiono. Czy to marnowanie postaci? Myślę, że mimo wszystko nie, no bo tych postaci jest tak dużo, że i tak wiadomym jest, że nie dla wszystkich starczy miejsca, a przy niektórych wystarczy sama świadomość wiedzy, że gdzieś tam sobie są. Kto wie, może się mylę i jeszcze mister Immortala zobaczymy, może w jakiejś większej rulce, ale naprawdę nie sądzę. Tak jak mówiłem, to jest taka trzecioplanowa postać i jest to postać, którą można było po prostu poświęcić.
Jeżeli chodzi o tą sprawę rozwodową, to Immortal ogólnie przedstawia siebie w samych superlatywach, jeżeli chodzi o rolę w instytucji małżeństwa, ale że czasami coś się wypala i trzeba to skończyć, no to on zwykł robić to rzucając się choćby pod samochód. E, tak by zginąć i przynajmniej prawnie się z tego wszystkiego wymiksować. On sam nazwał to rozwiązaniem subtelnym, z czym nie zgadzają się zarówno Nikki, jak i Mallory. E, I tutaj zatrzymam się na chwilę przy Nikki oraz Mallory, bo naprawdę mają taką fajną chemię te aktorki. E, fajnie się te sceny oglądało i w sumie chętnie zobaczyłbym tego więcej. Trzeba przyznać, że jest to najmocniejszy punkt tego odcinka. Oczywiście nie jest to jakieś wyjątkowo trudne, bo ten odcinek no, był kiepski, ale i tak trzeba to docenić. E, dobra, wracamy teraz na wesele. A na weselu jednym z gości jest Titania. No Jennifer zadowolona nie jest i wietrzy teorię spiskową, jakoby Titania pojawiła się tam tylko po to, by ją zezłościć, czym oczywiście wzbudza niemałe zażenowanie innych gości, a także takie no cyniczne rozbawienie samej Titanii. Jennifer całym tym weselem, całą tą sytuacją jest już wyraźnie poirytowana. Pojawia się jednak szansa na to, że coś może się zmienić, bo dosiada się do niej jakiś koleś i rozpoczyna się jakaś tandetna bajera, którą pominę, bo mnie tego typu sceny żenują, także sobie tego oszczędzę. Jeżeli chodzi o całokształt wesela, no to Jen bawi się tak sobie. Jak dotąd przydzielono jej już sprzątanie oraz prasowanie, no bo służba, mając dość fochów panny młodej, odchodzi. I wreszcie poznajemy też partnera Jen na to wesele, poznajemy mitycznego Jonathana, który w końcu się pojawia i który okazuje się być psem w garniturze. Noż ja pierdobra, jakoś się powstrzymam, bo i tak trzeba będzie to usunąć i ocenzurować. Tego się nie spodziewałem i kompletnie zniszczyło mi to mózg. Jennifer też, no bo e, tuż po tym jak próbowała dodzwonić się do Bruce'a i wygadać, upiła się w ludzkiej postaci, zżygała w kwiatki i ku uciesze jej kuzyna, który był D J-em na tym weselu, zgodziła się na solówkę z Titanią. Swoją drogą Jen była tak pijana, że nie była w stanie zmienić się na początku w She-Hulk, bo nie pamiętała jak, także to już doskonale świadczy o tym, w jakim była stanie. Sama walka. No wyglądało to beznadziejnie. Efekty specjalne, choreografia, tragedia. Naprawdę źle się to oglądało i nie pomógł nawet fakt, że w pewnym momencie próbowano zmienić to w taką komedię pomyłek, w wyniku której Titania straciła kilka zębów, co zostało uwiecznione na zdjęciach i filmach. Mamy więc mocne trzy zero dla She-Hulk. Po tej sytuacji wpada panna młoda, która wydawało się będzie wściekła, ale ona była tak narąbana, że nie mogła uwierzyć w to, że She-Hulk jest na jej weselu. Totalnie zapomniała, że Jen to She-Hulk i była szczęśliwa, że taka sława zaszczyciła te, to wesele swoją obecnością. Ogólnie to impreza taka bardzo mocno w polskim stylu. Było mordobicie, było żyganie gdzie popadnie, jakieś dziwne akcje. Goście, którzy są w takim stanie upojenia, że każdy z nich dryfuje w swojej rzeczywistości. Totalnie swojski klimat. Ale wróćmy teraz do wątku prawniczego tego serialu, tak to przynajmniej nazwijmy. Czas na konfrontację pomiędzy małżonkami, a mówiąc bardziej precyzyjnie, Hollinsa wspartego przez dwie prawnik e, przeciwko jego kilkunastu żonom i jednemu mężowi. No cóż, ma chłopak rozmach, to trzeba przyznać. Okazuje się, że każde z tych ludzi zna Craiga pod innym imieniem i każde z nich zostało przez niego w jakiś sposób oszukane, czy to emocjonalnie, czy materialnie. Ale jak to zwykle bywa, prawda wyszła na jaw dzięki nagraniu jednego z licznych zgonów na stronce Inteligencja. Stronka ta jeszcze się w tym odcinku pojawi i odegra pewną rolę. No ale dobra, mimo całej tej sytuacji, mimo tego, że wina Craiga jest bezsprzeczna, Mallory zgadza się mu pomóc, ale ostrzega klienta, że poniesie dużą cenę. I ta faktycznie jest spora, bowiem Nikki, brzydko mówiąc, dzieli majątek Immortala pomiędzy jego byłych współmałżonków, każdemu wedle czasu i przeżyć, jakie z Craigiem mieli. Ktoś dostał kasę, ktoś udziały w Apple, a ktoś kontakt wzrokowy i przeprosiny. Ogólnie wszyscy zadowoleni, brawo Nikki. W sumie spoko, że pokazano, że Nikki myśli, że jest inteligentna, pomysłowa, no bo, bo do tej pory robiła za postać raczej taką, przy której można się było zastanawiać, skąd ona się w ogóle tam wzięła i jakim cudem tym prawnikiem została. Na koniec już po pozytywnym rozstrzygnięciu sprawy mamy rozmowę Mallory i Nikki, gdzie panie oglądają tą stronkę Inteligencja, gdzie trwa bardzo duża nagonka na She-Hulk. Groźby, hejt, ogólnie kompletna nienawiść, która wylewała się z każdego napisanego tam słowa. Ogólnie to w komiksach Inteligencja była taką grupą, która zrzeszała właśnie najinteligentniejszych złoczyńców, którzy tworzyli taką sieć wymieniającą się różnymi informacjami, które pomagały im popełniać zbrodnie. Tutaj bardziej obrano kierunek takiego pełnego nienawiści forum, które z bardzo dużą dozą prawdopodobieństwa jest moderowane przez jakiegoś złoczyńcę i ma na celu skierowanie ludzi przeciwko She-Hulk, i mam tutaj pewien typ, o którym zaraz opowiem. Nim jednak o tym, no to dostajemy na ekranie pannę Walters rozmawiającą z tym kolesiem, który już wcześniej się do niej dosiadł, i tutaj następuje najciekawsza część odcinka. Cała ta sytuacja jest przez kogoś obserwowana dzięki kamerze, z której obraz przesyłany jest do jakiejś bazy, czy też laboratorium, gdzie na komputerze widnieje zdjęcie Jen i przychodzi wiadomość z pytaniem, czy kolejna faza planu jest już gotowa. Nadawca tej wiadomości podpisany jest jako Hulk King. Po chwili widzimy też, że ktoś odkłada tą pogiętą strzykawkę, której używali Wrecking Crew, dzięki której chcieli zdobyć krew She-Hulk, i strzykawka ta jest zastąpiona przez o wiele większy kaliber. Widać więc, że osoba, która zleciła to pobranie próbki Jen, nie odpuszcza i ja tutaj obstawiam lidera. Totalnie obstawiam, że Hulk King to jest lider. Jest także moderatorem tej strony Inteligencja. Wszystko to jest częścią większego planu, który ma za zadanie, za zadanie rozpocząć wielką gamma wojnę i myślę, że już czwarta część Kapitana Ameryki będzie stanowiła do tego jakiś wstęp. Kto umieścił tą ukrytą kamerę? No pierwsza myśl to pewnie dla wielu z Was była Titania. Ale skąd Titania albo ktokolwiek mógł wiedzieć, że ta dwójka będzie siedzieć akurat tam? Wychodzi więc, że to ten gość, który w całej tej grze najpewniej jest jakiś pionkiem. Tak słowem podsumowania. No ten odcinek moim zdaniem był słaby. Był niewiele wnoszącym zapychaczem, który ani nie pchnął Jen jako postaci do przodu, ani też nie pchnął fabuły. No bo motyw z tą kamerą owszem był ważny, ale swobodnie można byłoby umieścić go w innym odcinku. Rozumiem, że w każdym odcinku każdego serialu Marvela zdawały się te słabsze, takie jakby na przeczekanie, ale żaden chyba z nich nie był tak niepotrzebny jak szósty odcinek She-Hulk. Najlepszym podsumowaniem jest to, że najciekawszym wątkiem była ta sprawa prowadzona przez Nikki i Mallory, która sama w sobie przecież jakaś ciekawa nie była. Już teraz chyba można powiedzieć, że serial przynajmniej o ten jeden epizod jest przeciągnięty i jest to o tyle przykre, że te odcinki są krótkie, no bo to jest dwadzieścia kilka minut, powinniśmy więc mieć ten niedosyt po każdym odcinku, a tymczasem okazuje się, że nawet te dwadzieścia parę minut to jest zbyt wiele, aby coś sensownego wymyśleć. Powiem tak, jak na razie to chyba najsłabszy odcinek, jeżeli chodzi o seriale Disney Plus od Marvela. Oczywiście jest to tylko i wyłącznie moje zdanie. Eee, może też jest to tym bardziej odczuwalne, że byliśmy szczuci tym Daredevilem, bo wszystko wskazywało na to, że teraz się pojawi, a dostaliśmy kompletną odwrotność i bardzo słaby epizod. Jen na początku złamała czwartą ścianę, sugerując, że dostaliśmy takiego trolla, że zostaliśmy strollowani. I okej, ja to rozumiem, że taka jest niekiedy konwencja tego serialu, ale co za dużo to niezdrowo i tutaj zostało to nieco przegięte. Fajnie, że przynajmniej dowiedzieliśmy się, że Hulk poza orbitą znajduje się już kilka tygodni i coraz bardziej czuć w powietrzu jakiś większy projekt. Co do Titanii, no to ja już osobiście nie wierzę, że odegra ona w serialu jakąś ważniejszą rolę, że będzie ona traktowana jakoś poważniej. W ciągu tych trzech konfrontacji z She-Hulk Titania totalnie straciła zęby i to nie tylko dosłownie. Nie czuję w niej już żadnego zagrożenia dla Jen. Straciła na wiarygodności i owszem, można zastanowić się, czy to aby nie jest jakaś cisza przed burzą, że to ma nas zmylić, ale ja już w tą burzę nie wierzę. Titania nic już raczej nie ugra, co najwyżej przegra kolejny raz. Cóż, pozostaje z nadzieją czekać na przyszły epizod, licząc, że będzie lepszy. No bo gorszego naprawdę ciężko się spodziewać. Ode mnie to tyle. Jeżeli odcinek Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, jakiś miły komentarz. A tymczasem do usłyszenia. Cześć!